Jeszcze 6.
Kawa i książka i spacer. Cześć, dzień dobry, witam Was w niedzielę i witam Was w drugim już odcinku z 75 Hard, ale po mojemu. Jesteśmy na czwartym dniu wyzwania. Dzisiaj o godzinie 10 pojawił się pierwszy film już na kanale, więc jeśli nie widzieliście, to jeszcze Was tam odsyłam, żebyście zobaczyli, o co w ogóle chodzi w tym wyzwaniu i jak poszły mi pierwsze 3 dni. Jeżeli chodzi o dzisiejszy dzień, jest dobrze, zaczęliśmy go spokojnie. Przede wszystkim mieliśmy wieczorem gości, którzy zostali do samego rana, więc tutaj rano jeszcze chwilę siedzieliśmy. Natomiast zjedliśmy sobie na spokojnie nasze zaplanowane śniadanko, czyli te pancake'i z czekoladą w środkiem. Nadal uważam, że są przepyszne i będę chyba katowała ten przepis. Poszliśmy sobie na spacer, wstąpiliśmy do Żabki, a że miałam ochotę na coś słodkiego i zbliża mi się okres, to kupiłam Kinder Country i zjem sobie zamiast tego smoothie, które pokazywałam Wam w tamtym odcinku, to zjem sobie Kinder Country i dużo, dużo malinek do tego, więc nadal nie będzie to aż tak bardzo, bardzo złe, a będzie to taka przekąska. Tak czy tak jedliśmy późno śniadanie, więc gdzieś to wszystko mi się tak rozminęło i kiedy śniadanie zazwyczaj tutaj jadłam do tej pory o 8, to tak zjedliśmy koło 10, 11, więc gdzieś te godziny się przesuną. Dzisiaj w planach rozciąganie, był już spacer i jeszcze trzecia aktywność, być może to będzie też spacer, bo chcemy zobaczyć, jak jest ładnie oświetlona Kalwaria, więc gdzieś tam sobie zaparkujemy i może przejdziemy się po prostu po rynku. No i tak się tutaj ten dzień, wydaje mi się, że będzie klarował, okaże się jeszcze w trakcie co i jak. A ja teraz w końcu idę czytać, żeby odhaczyć cokolwiek, bo jest już godzina 12:30, a ja nie mam nic, żadnej możliwości, żeby dzisiaj wszystko odhaczyć, więc do roboty.
Wdech, wyciągnij się do góry. I wydech, delikatnie zrób i wdech. Postaraj się znaleźć maksymalny zakres. Jeszcze 6. I wiem, że jest ciężko. 5, 4, 3, 2, 1. 9, ciągnę się w górę. 8,
Tutaj mamy meal prep na 2 dni, czyli zupę cukiniową i do tego mamy tutaj budyń jaglany, akurat tylko dla mnie i wygląda nieobiecująco, <laughs> ale może będzie dobre. Cześć, dzień dobry, witam się z Wami już dnia piątego. Wczorajszy dzień przede wszystkim był nastawiony na odpoczynek. Była to niedziela, więc troszeczkę zwolniliśmy tempo i właściwie fajnie spędziliśmy ten dzień, spokojnie. Wszystkie punkty zostały odhaczone, to najważniejsze. Natomiast dzisiaj już trzeba wziąć się do pracy. Wieczorem prowadzę treningi, więc też zabiorę Was ze sobą. I no, we wtorek też będzie troszeczkę luźniejszy dzień, a w środę wracamy do pracy, więc powoli tę moją rutynę, którą sobie wyznaczyłam, będę musiała dostosowywać do tego, co gdzieś tam mam już w planach i może to być trudniejsze niż do tej pory, bo nie ukrywam, taki luźny, spokojny start, kiedy wiecie, nie muszę się nigdzie śpieszyć, kiedy to, że idę zrobić sobie jakiś posiłek na bieżąco, też nie jest żadnym problemem, no naprawdę dużo mi dał. Weszłam w to wyzwanie tak na luzie. Cieszę się z tego bardzo. Jeżeli chodzi o deficyt, no to nie jest on już taki kłopotliwy, jak myślałam, że może być, jak był, więc gdzieś tam próbuję, wiecie, dostosować swoje potrzeby, to co mówi moje ciało, do tych posiłków, więc wczoraj zamiast tego smoothie właśnie wpadły owoce i batonik, żeby gdzieś sobie tą zachciankę, można powiedzieć, wypracować. Więc ponownie, tak jak mówię, nic nie jest zakazane. Wiadomo, że są przetworzone produkty, których należy unikać, należy je jakby stosować jak najmniej, natomiast też wszystko jest dla ludzi i ja przynajmniej na swoich doświadczeniach Wiem, że jeżeli coś sobie zakażemy, jeżeli będzie to właśnie postrzegane w ten sposób, to jeszcze bardziej będzie nas do tego ciągnęło, więc troszeczkę mówię tu z własnych doświadczeń, nie wiem jak u Was, czy kiedykolwiek próbowaliście redukcji, czy kiedykolwiek próbowaliście, nie wiem, robić sobie detoks od cukru. No ja zazwyczaj, jeżeli totalnie chciałam, wiecie, pozbyć się słodyczy, to gdy kończył się taki, powiedzmy, detoks, takie wyzwanie, no to się rzucałam na nie, więc to tylko po prostu kończyło się gorzej. Jestem w trakcie czytania nawyków wartych miliona. Naprawdę jest to ciekawa pozycja, tym bardziej, że teraz mówimy właśnie o tym, jakie nawyki należy gdzieś tam sobie wypracować i to nie są, wiecie, nawyki typu wstawaj o 5, tak jak było w klubie 5 rano, bo to w ogóle dla mnie było, nie wiem, tragedią. Rozumiem sam koncept tego, że wiecie, wstajecie przed innymi, macie więcej czasu, żeby coś zrobić. No tak, tylko że ja o 5 rano byłam trupem i skończyło się na tym, że się rozchorowałam i w ogóle już przestałam się tego trzymać i stwierdziłam, że to było gorsze dla mnie niż w ogóle wstawanie, dajmy na to, jakbym wstała o 6, o 7, to już by było lepiej. To wiadomo, że te 2 godziny tracę, no ale jakoś nie przekonuje mnie ta 5 rano, mimo to, że kiedyś byłam, wiecie, bardzo wczesnym ptaszkiem i mogłam wstawać o tej 5, to coś się we mnie zmieniło. Nie wiem, doceniam sen, doceniam sen. Pamiętajcie, żeby właśnie, jeżeli jesteście na redukcji, jeżeli chcecie też być zdrowszymi, to warto postawić nacisk tutaj na ten sen, bo tak naprawdę sen ładuje nasze baterie i to, jacy jesteśmy przez cały dzień, co osiągniemy przez ten dzień, ile z siebie damy, zależy od tego, z jakimi bateriami startujemy ten dzień, ile mamy procent, <laughs> można powiedzieć i tak dalej, więc to jest istotne. Natomiast właśnie tutaj były te dwa nawyki, o których teraz czytałam, czyli samodyscyplina, z czym pomaga to wyzwanie, oraz pozytywne myślenie, z czym muszę sobie poradzić sama. I mam wrażenie, że może ten journaling troszeczkę na to wpłynie, wdzięczność. Chcę do tego wrócić, żeby właśnie nastawić się pozytywnie. I wiecie, ja jestem osobą, która lubi na przykład przewidywać te złe rzeczy, mieć te złe scenariusze w głowie, żeby troszeczkę się uspokoić, żeby, wiecie, wiedzieć, co może mnie czekać, ale z drugiej strony, no jest ta samospełniająca się przepowiednia, która czasami jednak sprawia, że te złe scenariusze się gdzieś tam spełniają, więc moje wewnętrzne wyzwanie w tym wyzwaniu brzmi tak, że chcę popracować nad tym nawykiem właśnie, żeby myśleć pozytywnie i to będzie chyba najtrudniejsze. <laughs> Piję kolagen, pewnie będziemy jeść śniadanie koło 9:00, 10:00. Dzisiaj klasyka, szybkie, fajne śniadanie, czyli zrobimy sobie tosty. Wczoraj pokazywałam Wam zupę cukiniową. Akurat na aplikacji, której używam, są przepisy z Thermomixa, więc wykorzystaliśmy to i zrobiliśmy zupę, którą lubimy, czyli krem z cukinii właśnie z Thermomixa.
Tam troszeczkę były inne proporcje. Więcej było na przykład tego serka śmietankowego, ale już go daliśmy troszeczkę mniej, bo naprawdę tego było sporo. I tak ta zupa jest dość mocno śmietankowa, ale wydaje mi się, że się przejadła przez całą noc i będzie fajna dzisiaj. I zrobiłam ten budyń jaglany, który wygląda jak wygląda. Natomiast zostawiam go sobie na później. Teraz mam ochotę zjeść sobie po prostu tosty. No. Dzień dobry, witam Was już w szóstym dniu wyzwania. Wczorajszy dzień był chyba najtrudniejszy. Miałam ochotę po prostu przerwać redukcję, zjeść czekoladę i po prostu siedzieć. Tym bardziej, że pod koniec dnia nie miałam zrobionych kroków, ale gdzieś tam się przemogłam, udało się nabić kroki, więc trzymałam się koło tam 9000, więc było ok. No i trzymałam się nadal tutaj tej diety, mimo to, że no było bardzo ciężko. Dzisiaj był pierwszy raport, jestem pół kilo na minusie, a tym bardziej biorąc pod uwagę, że jednak zaczyna mi się okres, no to ta woda się też zbiera w organizmie, więc jestem ciekawa tym bardziej wyniku z następnego tygodnia. Nie chcę tak, wiecie, obsesyjnie na to patrzeć, obsesyjnie tego liczyć, będę starała się podejść do tego trochę z dystansem, natomiast daję Wam znać, że tutaj pierwszy raport odbyłam, cotygodniowe zdjęcia zrobiłam, jak widzieliście. Wypiłam sobie pierzgę, wypiłam kolagen z kawą, czekam na później, ponieważ wybieramy się do rodziców. Być może wpadnie właśnie spacer, chociaż pogoda no dzisiejsza zupełnie nie zachęca na to. Więc dzisiaj tak na spokojnie, ostatni dzień właściwie wolnego. Zrobimy sobie meal prep na pewno na 2 kolejne dni. Muszę być przygotowana do pracy i o Jezu, jak to w ogóle będzie, to jest dla mnie niesłychane, bo to no nie wiem ile to już było, 2-3 tygodnie, kiedy tak naprawdę miałam wolne. No przerwa świąteczna, potem Sylwester, Nowy Rok, no i teraz do Trzech Króli właśnie było wolne.
No, boję się tego jutrzejszego uderzenia, zderzenia z rzeczywistością. Najważniejsze jednak jest dla mnie to, że pomimo tego, że styczeń będzie trudny, ja też sobie dużo nawkładałam do tego stycznia sama, z własnej jakby potrzeby, można powiedzieć. Więc boję się tego stycznia ze względu na to, że będzie tego sporo, ale wiem, że mam konkretne priorytety i tych priorytetów chcę się trzymać, a między innymi tutaj te nawyki, które chcę kształtować w tym wyzwaniu, są tym priorytetem. Idę teraz czytać książkę, to już odhaczymy sobie 2 punkty na dzisiaj, no bo zdjęcia już zrobione.
Sweet green is like my steel. Here's some. 8
Na dzisiaj koniec z aktywnością. Zrobiłam przede wszystkim chodzenie na bieżni. To zajęło mi godzinę 15 i dzięki temu mam 9000 kroków, chociaż byłam tak naprawdę na 1000 coś z samego rana do południa, bo nie ruszaliśmy się zbytnio, nie poszliśmy na spacer, było dzisiaj naprawdę, naprawdę chłodno i jak tylko wyszliśmy na zewnątrz, to ja stwierdziłam, że w życiu nie ma szans. No i teraz krótkie rozciąganie, które miałam zrobić rano, ale rano jakoś tak poszło, że wstaliśmy później, potem mi się nie chciało, więc tak czy tak takie krótkie mobility 9-minutowe wpadło na sam wieczór. Tak czy tak tutaj jakoś pozmieniałam te plany, jestem elastyczna, przynajmniej się staram. No i co, jutro wracamy do pracy, więc może być troszeczkę trudniej. Przed nami zrobienie jeszcze meal prepu. Mamy do zrobienia aż 3 posiłki. Na pewno chcę sobie zrobić jaglankę z bananem, tak żeby wziąć sobie do pracy przynajmniej właśnie w środę i w czwartek. Na pewno chciałabym zrobić jeszcze takie ciasto jogurtowe ze śliwkami. To już bym miała praktycznie do niedzieli, bo tam jest na 8 porcji aż. Więc ładnie sobie podzielę, a przy okazji zrobię, no i będzie właściwie do końca tygodnia. No i została jeszcze kwestia obiadu. Chcemy zrobić takiego kurczaka w sosie miodowym, też na 2 dni, bo już zupę cukiniową skończyliśmy, a była naprawdę, naprawdę pyszna. Więc ogólnie ostatnio, jeżeli chodzi o obiady, no trafiamy w sedno, w nasze smaki, więc mam nadzieję, że i ten kurczak będzie dobry. Przepis na kurczaka jest z Thermomixa, tylko oczywiście tutaj, jeżeli chodzi o składniki, dostosowujemy to pod dietę, pod kalorykę, no i tak sobie będziemy z tym działać. Więc na dzisiaj to tylko taki jeszcze jest plan. Ja jestem przygotowana do pracy, coś tam mi nie idzie z tym montażem tego vloga, natomiast może jutro na spokojnie sobie ruszę, jak będę mieć chwilę.
No dawno nie byłam w pracy, a wstawanie o 6:00 okazało się większym wyzwaniem niż sądziłam. Przecież ja wyglądam jak normalnie zombie. <laughs> No to będą ciężkie 3 dni, żeby się przestawić. Chociaż w czwartek mam na późniejszą godzinę, jak nie będę mieć zastępstw, więc ta środa i piątek mogą być najtrudniejsze, a potem jakoś damy radę, nie? Ten miesiąc. Wytrzymamy ten miesiąc i będzie dobrze. Ten intensywny miesiąc. Powrót do pracy nie był taki straszny, <laughs> jak mi się wydawało. No ten poranek był tragiczny, to powiedzmy sobie szczerze. Ale po pracy poszłam na fajny spacerek, mimo że nasypało dużo śniegu. Teraz już wróciłam do domu. Zjadłam, tak jak Wam pokazywałam, jaglankę i ciasto, które okazało się zakalcem. Nadal jest dobre, czytałam, czy mogę je jeść. Mogę. Co prawda może mnie boleć brzuszek, ale jest okej. <laughs> Jest okej. <laughs> No, ostatni meal prep był pełen fuck-upów. Szło za dobrze ostatnio. Nie no, śmieję się oczywiście, natomiast jakoś te dwa przepisy, ta jaglanka też mi jakoś tak mega nie podeszła, więc no, ostatnie przepisy nie są, wiecie, moimi ulubionymi, no ale czekają mnie one jeszcze <laughs> jutro, więc trzeba będzie to jakoś przetrwać. Teraz chwilę sobie odpocznę, wypiję kawę na spokojnie, po prostu sobie posiedzę i na pewno później zjem obiad. Sos został uratowany przez męża, trochę go zagęścił i podobno jest dobry, mimo to, że ten kurczak nie wygląda, wiecie, jakoś fajnie. Specyficznie to wszystko wygląda, jest podobno okej. Jest to przepis Thermomixa i on miał tam chyba 3 gwiazdki, więc no trafiliśmy niezbyt dobrze. I on jest na winie, my natomiast no, robiliśmy to na winie zero, bez alkoholu, więc może też to miało wpływ, nie wiem, nie znam się. Jak sobie odpocznę, to jeszcze poogarniam kilka tutaj rzeczy, które muszę zrobić. Mam kilka spraw na liście do odhaczenia. Zabiorę się może za montaż i wieczorkiem mam zajęcia. Tym razem jest to pilates na macie, więc też zabiorę Was ze mną. Ale ogólnie no tak, na spacerze wpadło 30 minut i potem będę mieć 2 razy po 50 minut, bo również ćwiczę na macie, żeby pokazywać dane ćwiczenie.
Natomiast wiadomo, że to nie jest pełen taki trening, tylko jeszcze tam rozglądam się, chodzę, poprawiam. Natomiast gdzieś to sobie wliczam, ponieważ gdy mamy takie bardziej skomplikowane flow, no to jednak wykonuję to ćwiczenie wraz z salą, też żeby dziewczyny mogły na mnie po prostu spojrzeć, żebyśmy robiły sobie razem to ćwiczenie. Koryguję słownie wtedy też, więc no zobaczymy tak czy tak, jak to dzisiaj pójdzie. Dzisiaj w planach mam taki pilates z elementami rozciągania, no i gdzieś popracujemy również nad korem, więc na te dwa aspekty będę zwracać uwagę no dzisiaj. Taki spokojny powrót po nowym roku. Tak jak mówiłam, nie wygląda apetycznie, ale jest w miarę dobre. Natomiast ile to nerwów <laughs> nas kosztowało, żeby to uratować, żeby to było jakkolwiek dobre. No i oczywiście niewystarczająco było czasu, żeby ten kurczak się ugotował, więc jeszcze tutaj próbowaliśmy. Więc no przepis, który no nie zostanie przez nas powtórzony, ale coś tam mamy. Pierwszy raz mi się zdarzyło, no chyba pierwszy raz, że zapomniałam zegarka, więc widnieje na nim 88 kroków, które zrobiłam przed chwilą właściwie, a na moim telefonie jawi się jakieś 4000, bo dużo chodziłam dzisiaj po szkole, byłam też w sklepie, musiałam zaparkować trochę dalej samochód, więc te kroki same się wręcz nabijały. I teraz nie wiem, co robić, bo ten telefon wiadomo, że niezbyt dobrze liczy tak czy tak, więc obstawiam, że pójdę na bieżnię, dobiję przynajmniej do 8, no i jak coś to skończę dzisiaj z wynikiem 12 tysięcy. Ups. <laughs> Natomiast no chyba nie widzę innej opcji. Plan na dzisiaj jest taki, że mam w końcu luźny wieczór, nigdzie nie jadę, tym bardziej, że pogoda nie sprzyja, cały czas sypie, jest strasznie niebezpiecznie na drogach. Dzisiaj mną zarzuciło, więc naprawdę no, trzeba mocno, mocno uważać. No i plan jest taki, żeby pójść na bieżnię, wieczorkiem się porozciągać, I troszeczkę sobie odpocząć, odpuścić i nadrobić montaż, bo z montażem, tak jak mówiłam Wam wcześniej, jestem trochę w plecy. Wczoraj wieczorem siadłam, więc zostały mi tak naprawdę 2 dni do obrobienia, takiego wiecie, roboczego obrobienia. No i jakoś to tam będzie, ale no ja się śmiałam kiedyś, że jak to w ogóle vlogmasy nagrywać, przecież tyle z tym zachodu, sobie myślę, dziewczyno, ty robisz vlogi i to na telefonie jakby z 75 dni, a nie z 24. Mimo to, że uważam, że na przykład na YouTubie trudniej jest zrobić vlogmasy. Wiadomo, ten montaż działa też troszeczkę inaczej. No, codzienne vlogmasy byłyby wyzwaniem. Myślę ogólnie nad vlogmasami w tym roku. Wiem, że przed chwilą się święta skończyły, ale jak mówiłam kiedyś, mam plany na cały rok właściwie, jeżeli chodzi o content, o publikacje, o filmy. I myślę, ale jednak nad takimi vlogmasami tygodniowymi. Dobra, ogarniam się i idę zaraz sobie robić jeść. Jak widzieliście już wczoraj robiłam takiego wrapa, można powiedzieć. W środku była jajecznica i szynka. No i to w tortille, obok pomidorki. Ta tortilla w ogóle podgrzewałam ją w airfryerze, więc fajnie się spiekła, fajnie chrupała, była taka, no moim zdaniem trochę smaczniejsza, smakowała trochę jak nachosy, <laughs> tak sobie to wmawiam. Natomiast to było pyszne, więc obiad sobie przenoszę na kolację, a teraz zjem tą tortillę, bo no wiecie, ten kurczak, mówiłam, że jest dobry, no zjadłam go wczoraj, ale czy mam na niego ochotę dzisiaj? Nie. <laughs> Zamiast szynki dzisiaj dałam sobie salami i o Jezu, pyszne. Serio, to salami jeszcze dodaje fajnego smaku, a mniej więcej kalorycznie sobie dograłam. No wiadomo, jest go mniej niż szynki, ale o, dla tego smaku warto.
Zrobiło się dużo
Odzywam się do Was z bieżni, więc troszeczkę podskakuję. Natomiast plan jest taki, że chyba biorę się za montaż, żeby troszeczkę podskoczyć chodząc. A jeżeli coś tam już zrobię i będzie ok, no to obejrzę sobie coś na YouTubie. Może też coś z wyzwania 75 HARD, żeby wiecie, się trochę zainspirować, zmotywować. No zobaczymy. Zrobiłam jeszcze listę zakupów na sobotę. Tak, już na sobotę, bo mam zaplanowane posiłki na następne dni i naprawdę nie mogę się doczekać. Jestem już, powiem Wam szczerze, nastawiona na to, że trzymam się tej diety, że jestem na tej redukcji, że właściwie mi to nie przeszkadza. Robię się głodna w tych porach gdzieś, gdzie jadam najczęściej. I jestem mile zaskoczona, że jest okej. <laughs> Jest 21, ja biorę się dopiero za książkę. Nie wiem, jakoś rano nie mogłam się zebrać do czytania i no te 10 stron próbuję przeczytać teraz. Już w miarę trochę widać tutaj progres w tej książce, a w sumie przypominam, że jest 8 dopiero. Jest to wartościowa książka. Wiadomo, że budowanie nawyków jest tutaj ukierunkowane na to, żeby mieć jak najwięcej pieniędzy i tak dalej. Jakby nie wszystko tutaj w tych treściach mnie interesuje. Tak jak mówię cały czas, jeżeli chcecie poczytać o nawykach, no to polecam Wam Atomowe Nawyki. Dostałam komentarz, że pojawił się właśnie jakiś taki workbook z atomowych nawyków. Też muszę to sprawdzić, ale na razie mam za dużo książek samorozwojowych i muszę doczytać tamte i potem kupić sobie coś nowego. Na razie lektura tej mnie czeka. Kawa i książka i spacer. Nie jest tak zimno, jak myślałam. Ja już po spacerze, jak widzicie, została mi jedna słuchawka, drugą sobie zdjęłam, żeby słyszeć i ogarniać, co się dzieje wokół. Ale kontynuuję słuchanie książki, biorę się za kolorowanie i chwilę takiego relaksu tutaj sobie sprawię. Fajnie, dzisiaj tak wszystko, co miałam, wydaje mi się, że odhaczyłam. Po pracy byłam na siłowni, potem pojechałam do Skawiny podpisać umowę, ponieważ skończył mi się okres próbny i teraz przyszedł czas na, no już na pracę nie na okresie próbnym, więc też to załatwiłam i jestem dumna z tego, że tak to się fajnie rozwija. No i byłam właśnie na spacerze, korzystając z ostatnich właściwie promieni jeszcze słońca dzisiaj. Było naprawdę mroźno, ale to słońce dawało takie, wiecie, Jezu, ja nadal jestem taka czerwona po tym spacerze, więc no, musicie mi uwierzyć, że było zimno, ale właśnie nadal jednak to było takie przyjemniejsze zimno ze względu na to słońce. Kawa z Żabki w ogóle zmotywowała mnie do tego <laughs> spaceru, więc była to najlepsza kawa, jaką piłam ostatnio, <laughs> mam wrażenie.
No i teraz chwilę odpoczynku, a potem biorę się za pracę, żeby wszystko przed weekendem odhaczyć, tym bardziej, że w niedzielę jadę do Wrocławia. No i właściwie tak mi się wydaje, że jak skończymy już dzisiejszy dzień, to się z Wami pożegnam. No i zacznę drugi vlog od soboty i dopiero w następnym vlogu zobaczycie, jak to było na kursie we Wrocławiu. Przyszedł czas, żebym już się z Wami dzisiaj pożegnała. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie tego filmu. Dotrwaliśmy razem do piątku. Dzisiaj już jest sobota, ja jestem już w trakcie nagrywania vloga na przyszły tydzień, natomiast tak jak wiecie, muszę to gdzieś podzielić. I chyba właśnie piątek jest najlepszym dniem, żeby zakończyć, żebym miała jeszcze czas na montaż i żeby wszystko ładnie tutaj dograć. Więc pięknie Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że ta seria Wam się podoba, że super się bawicie, no i że może też działacie razem ze mną. Trzymam mocno za Was kciuki i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!